Teraz zapraszam Państwa do takiej małej podróży w czasie. Zaczniemy od filmu, który jest związany z całą historią Larry'ego Burkett, założyciela Crowna od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w U S A. Będzie go zaledwie pięć minut, ale pokaże około dwudziestu pięciu lat historii.
Larry Burkett was born fifth of eight children.
Larry Burkett urodził się jako piąty spośród ośmiorga rodzeństwa.
After completing high school in Winter Garden, Florida, he entered the U S Air Force, where he served in the Strategic Air Command.
Po ukończeniu liceum w Winter Garden na Florydzie dołączył do Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Służył tam w jednostce sił strategicznych.
Upon completion of his military duties, Burkett and his wife Judy returned to Central Florida, where he worked in the space program at Cape Canaveral.
Po zakończeniu służby Larry wraz z żoną wrócili na środkową Florydę. Mieszkając tam, Larry Burkett pracował w Centrum Lotów Kosmicznych.
He spent the next several years at the Space Center in charge of an experimental test facility that served the Mercury, Gemini, and Apollo manned space programs.
Zarządzał eksperymentalnym centrum, które służyło przy misjach Gemini, Apollo oraz Merkury. W okresie swojego życia, w którym pracował w Centrum Lotów Kosmicznych, udało mu się również ukończyć kierunki marketingu oraz finansów.
While working at the Space Center, Burkett earned degrees in marketing and finance at Rollins College. Larry left the Space Center in nineteen seventy to become vice president of an electronics manufacturing firm.
Zostawił pracę w Centrum Lotów Kosmicznych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku po to, by zostać wiceprezesem firmy zajmującej się produkcją podzespołów elektronicznych.
After reluctantly attending a Bible study at his wife's request at the age of thirty-three, Larry was born again and became a devoted follower of Christ, an event that had a profound effect on his life and subsequently millions of us.
Larry narodził się na nowo w wieku trzydziestu trzech lat, po tym jak niechętnie uległ prośbie swojej żony i udał się na spotkanie biblijne. To wydarzenie miało bardzo mocny wpływ na jego życie, w konsekwencji również na życie milionów innych ludzi.
In nineteen seventy-three, he left the electronics company to join the staff of Campus Crusade for Christ as a financial counselor.
Po tym wydarzeniu zostawił swoją pracę i dołączył do organizacji Campus Crusade for Christ.
It was during this time that he began an intense study of what the Bible says about handling money, and he started teaching small groups around the country.
Zajął w niej stanowisko doradcy finansowego. Wtedy też zaczął zgłębiać temat tego, co Biblia mówi o finansach, w konsekwencji czego zaczął nauczać małe grupy.
Burkett left Campus Crusade in nineteen seventy-six to form Christian Financial Concepts, C F C, a non-profit ministry dedicated to teaching the biblical principles of handling finances.
Z Campus Crusade for Christ odszedł w siedemdziesiątym szóstym roku, po to, by założyć Christian Financial Concepts. Ta organizacja o charakterze non-profit miała na celu uczyć chrześcijan, w jaki sposób w oparciu o Boże zasady zarządzać swoimi finansami.
C F C multiplied beyond Larry and Judy's dreams, impacting people all across the world, even though his primary focus was in the United States.
Działania tej organizacji wywarły wpływ na ludzi na całym świecie, mimo tego, że Larry głównie działał w Stanach.
In September two thousand, C F C merged with Crown Ministries, creating a new organization, Crown Financial Ministries.
We wrześniu dwutysięcznego roku C F C połączyło się z Crown Ministries.
Larry remained involved through his battle with cancer and served as chairman of the board of directors until his death.
W ten sposób powstała służba Crown Financial Ministries. Zasiadał w zarządzie tej służby.
Larry pioneered the teaching of God's financial principles as a specialized focus of ministry.
Pomimo swojej walki z rakiem, służył w niej aż do końca swojego życia. Jego pionierskie działania sprawiły, że nauka o finansach w świetle Biblii stała się nową, osobną gałęzią służby.
He passionately believed in the importance of understanding the concepts of lordship, stewardship, and generosity.
Wierzył i promował zasady panowania, zarządzania oraz hojności.
Through his books, radio program, and training seminars, more than fifty million lives were impacted before Larry went home to be with the Lord.
Zanim odszedł do Pana, jego służba wpłynęła na życie ponad pięćdziesięciu milionów ludzi.
Larry authored more than seventy books that sold approximately twelve million copies, hosted a daily radio program for twenty years, and he was honored by induction into the National Religious Broadcasters Hall of Fame.
Napisał ponad siedemdziesiąt książek, które w sumie sprzedały się w ponad dwunastu milionach egzemplarzy. Przez dwadzieścia lat prowadził codzienną audycję radiową. Dzięki temu został dołączony do Galerii Sławy organizacji National Religious Broadcasters.
Larry also served as the founding director of Kingdom Advisors, Alliance Defending Freedom, F C C I, the Fellowship of Companies for Christ, and N C F, the National Christian Foundation.
Poza tym założył organizację Kingdom Advisors, Alliance Defending Freedom, Fellowship of Companies for Christ oraz National Christian Foundation.
All five of the organizations he helped to found are still in existence, thriving, on mission, and having enormous impact.
Wszystkie pięć organizacji, które pomagał zakładać, działają i rozwijają się do dzisiaj. Wszystkie razem wywierają one ogromny wpływ.
N C F has grown to be one of the ten largest charities in the United States, giving away more than one billion dollars in two thousand fifteen.
Fundacja National Christian Foundation jest jedną z dziesięciu największych fundacji w Stanach Zjednoczonych. Łączna suma środków przekazanych przez tę fundację w roku dwa tysiące piętnastym przekroczyła miliard dolarów.
Larry viewed money as an outside indicator of an inward spiritual condition. He was not motivated to get the whole world out of debt, nor on a budget, but he was motivated by the Great Commission and the Great Commandment.
Larry wierzył, że sytuacja finansowa jest zewnętrznym wskaźnikiem opisującym stan wewnętrzny. Był motywowany przez wielkie posłannictwo oraz największe przykazanie.
He fought the battle to see money lose its grip over the hearts of God's people and to be used for building God's kingdom.
Walczył o to, aby pieniądze przestały wiązać serca Bożych ludzi i zaczęły być używane do tego, aby budować Boże Królestwo.
Here are a few quotes Larry was known for.
The way we handle our money is nothing more than a visible outside indicator of what we're doing inside, where we are spiritually.
Wysłuchajmy teraz kilku cytatów, z których Larry był znany. To, w jaki sposób obchodzimy się z pieniędzmi, pokazuje, co dzieje się w naszym wnętrzu.
And at some point, as God's people, we need to decide, do I trust God, or have I just been saying that I trust God?
Wskazuje to na nasz stan duchowy. Jako ci, którzy są częścią Bożego ludu, musimy sobie w którymś momencie zadać pytanie, czy naprawdę ufam Bogu, czy tylko mówię, że Mu ufam.
Larry Burkett left us with a treasure trove of timeless content, a reputation of integrity, and a base of financial partners willing to invest in the multiplication of stewards the world over.
Larry zostawił nam prawdziwą skarbnicę wiedzy. Był człowiekiem o nieskazitelnej reputacji. Zostawił za sobą również bazę partnerów, chętnych i gotowych do tego, by inwestować w tych, którzy chcą stać się dobrymi zarządcami.
Larry was best known for helping millions of people discover true financial freedom.
Larry był znany z tego, że milionom osób pomógł odnaleźć prawdziwą wolność finansową.
But his memorial service highlighted a genuinely humble man with a generous heart and sincere kindness towards everyone he met.
Był pokornym człowiekiem o hojnym sercu, który z ogromną sympatią odnosił się do każdej nowo poznałej osoby.
Po krótkiej historii ze Stanów Zjednoczonych zapraszam Państwa teraz do części, w której przejdziemy historię w Polsce. Tutaj do siebie poproszę teraz Julię i Zdzisława Miara, którzy jako misjonarze ruchu M T dwadzieścia osiem już od dwa tysiące ósmego roku prowadzili i rozwijali Crown z małym zespołem na początku, aż do dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy przekazali przywództwo.
Wiecie co, jak ten filmik przypomniał mi następującą rzecz, że mi, że nauczanie Larry'ego Burketta dotarło do mnie, gdy byłem młodym misjonarzem w Campus Crusade for Christ. Wtedy jeden z misjonarzy amerykańskich zrobił takie szkolenie dla pracowników, zapewne pod, nauczył się tego od Larry'ego Burketta, yy, które polegało na tym, że trzeba dziesięć procent oddawać Bogu, trzeba dziesięć procent oszczędzać, a resztę wydawać z dziękczynieniem.
I to było, to było...
A <clears throat> zaraz po naszym ślubie, to chyba tydzień czy dwa tygodnie po naszym ślubie, Zdzichu zrobił mi szkolenie, kurs finansowy. Mieliśmy koperty i wszystkie pieniądze, że tak powiem, szły do tych kopert. I myślę sobie, ojejku, co to jest? <laughs>
Jeszcze na dodatek wpadłem na pomysł, żeby dziesięcinę od prezentów odprowadzić. <laughs> Na co Julia zdziwiła się bardzo. E, więc to, to życie Larry'ego Burketta dotknęło mnie, mimo że nie wiedziałem o istnieniu Larry'ego Burketta. To jest, to jest jedna rzecz. Do naszego spotkania, tak już dokładnie rzecz biorąc, z Crownem, doszło wtedy, gdy zbierałem wsparcie w Stanach i spotkałem Wiley'ego i Pat Pattersonów, ale wtedy Crown, jak to Chuck powiedział, nie był gotowy na ekspansję, bo Larry nie za bardzo chciał latać. <laughs> Więc, więc no toż to było blisko jego śmierci. No i tak dowiedziałem się o istnieniu Crown, ale nie miałem sposobu nawiązania kontaktu z Crownem. I dopiero pewien mój wspierający ze Stanów zaprosił mnie i paru innych biznesmenów z Polski, ja wtedy zajmowałem się ewangelizacją środowiska biznesu, na konferencję do Stanów F C C I i, i tam Peter Briscoe skontaktował się ze mną, przedstawił wizję, nam się to spodobało. No i tak się zaczęło, zaprosiliśmy Petera do Polski, przyszliście niektórzy z wy tutaj obecnych, podchwyciliście i powiedzieliście, no to chłopaki, róbcie.
A jeszcze zanim do tego doszło, rok wcześniej, kiedy jeszcze nie było żadnej odpowiedzi, słyszeliśmy, że jest taka gra planszowa przez Crown zrobiona i po prostu nie mogliśmy jej nigdzie znaleźć. W końcu byliśmy jakoś tak w Kanadzie i szukaliśmy, chodziliśmy po tych księgarniach chrześcijańskich i znaleźliśmy. Słuchajcie, jacy byliśmy szczęśliwi. <laughs> Kupiliśmy tą grę planszową, przywieźliśmy, naprawdę graliśmy. Tak, Money Matters, nie wiem, dobry zarządca, nigdy tego nie przytłumaczyłem, no, nie wydaliśmy, ale, ale to było super.
No więc, więc, no dobra. Gdy byłem jeszcze dyrektorem krajowym M T dwadzieścia osiem, miałem dwa razy w moim życiu taki epizod, że pościłem na samych sokach przez czterdzieści dni. I dlatego, że to był już ten okres, gdy jak gdyby to Boże działanie, które było tak widoczne w czasach komunistycznych, zaczęło zanikać i trzeba było się zastanawiać, co robić dalej i w jaki sposób to robić. I wtedy w czasie jednego z tych postów dostałem tako, takie pewien werset biblijny z listu do Kościoła w, w, w Apokalipsie, który jest zapisany do Filadelfii, odegrał niezwykle silne znaczenie, że jeżeli będziesz wierny, to dam ci drzwi otwarte. Wiecie, Te drzwi otwarte już wtedy takie nie były, jak kiedyś w czasach komunistycznych. Więc ta obietnica tych drzwi otwartych, no ona, ona była czymś, co było takim, jeszcze musiałem trochę poczekać na te drzwi otwarte, ale te drzwi otwarte to okazały się, że to Crown to są te drzwi otwarte, których nikt nie może zamknąć. Wiecie, to jest to, to jest to, co było takim... I dlatego dosyć odważnie sobie poczynaliśmy, wiedząc, że po prostu niezależnie od tego, co o nas mówią, gdzie tam nas wpisują, na jakie listy i tak dalej, to, to Bóg dał nam drzwi otwarte i my możemy przez te drzwi przechodzić. No i robiliśmy konferencje, robiliśmy, robiliśmy szkolenia, budowaliśmy mówców, robiliśmy różne, różne rzeczy, które były wchodzenie w te drzwi otwarte. I wyobraźcie sobie, że najbardziej otwarte te drzwi to są do dziś w Kościele katolickim. Co dla Crowna, który jest ewangeliczną organizacją, no to jest przywilej mieć drzwi otwarte, tak jak my mamy tutaj, niezależnie od tego, z którego, z którego wyznania się wywodzimy. Nie? Więc to jest, to są te drzwi otwarte. Takim przejawem tych drzwi otwartych to było to, że pewnego razu Ela mówi, może byśmy tak poprosili o imprimatur. No więc napisaliśmy pismo, złożyliśmy materiały i dostaliśmy imprimatur z jeszcze z niesamowitym komentarzem, który zwykle odbiorca nie dostaje, że to są jedne z najlepszych, cenzor napisał, to są najlepsze materiały, jakie w moim życiu widziałem. Najbardziej nowoczesne, najbardziej innowacyjne. No więc to po to, żeby biskup dał im to imprimatur zapewne to napisał, ale to, to była ta opinia. Więc te drzwi otwarte to jest coś niesamowitego i cieszę się, że, że wy również w te drzwi otwarte żeście weszli, przyłączyliście się i, i, i mamy tą taką wspaniałą historię. Te, te pierwsze dziesięć lat, konferencję Biblia o finansach, Julia organizator, ja szkole mówców, wy jeździcie po całym kraju. Stwierdziłem, że ja będę wszędzie jeździł, bo bym się zapracował na śmierć, nie? Więc roz, rozwój materiałów, rozwój liderów, rozwój trenerów kompasu kariery, rozwój, rozwój mówców, to jest to, to wiele, wiele, wiele pracy, ale bardzo Bóg to pobłogosławił i dzisiaj widzimy to, co widzimy. I ciekawe jest też to, że w pewnym momencie postanowiłem, bo ja tak, wiecie, największą zasługę, że Crown w Polsce zaistniało, to miał mój zwierzchnik, Mariusz Kwapisz, był w tym momencie dyrektorem krajowym. Jak mu przedstawiłem wizję, to on Julię i mnie postanowił, że myśmy chcieli dać nam zgodę, żebyśmy rozwijali Crown, partnerstwo z Crown.
bo czasy były już coraz trudniejsze. No i to było coś niesamowitego, bo ta jego zgoda to nie tylko zgoda róbcie, ale też dostosowanie zasad finansowych wewnętrznych Campus Crusade Polska do tego, żeby Crown mogło, nie wiem, sprzedawać materiały, robić odpłatne konferencje, no różne, różne rzeczy. Mariusz niesamowitą rolę w tym odegrał. No i, no i do, do, przez te dziesięć lat razem z Julią tym się zajmowaliśmy. No i potem Campus Crusade mnie odwołało do innych zadań, ale do dziś pomagamy jeszcze tyle, ile możemy. Także te, przez te dziesięć lat mnóstwo rzeczy się wydarzyło. Widzicie na ekranach, również Biblia o pracy tam wymyśliliśmy, trenerów Kompasu Kariery, przez ponad, około ponad dwieście osób prze, przeszkoliliśmy, osiemdziesiąt pięć jest aktywnych. Przebiliśmy, wydaje mi się, już w tym momencie liczbę dziesięć tysięcy testów. Także no, to z mojej strony wszystko, nie będę zabierał czasu. Poczytajcie sobie więcej, jak tam to wszystko było.
Dziękujemy bardzo.
To jeszcze jest ciąg dalszy.
Tak, ja wiem, tylko mam tu napisane, że będziecie we dwójkę.
No, przy...
A, no to dobrze.
Tak, tak, Mirek dołączy.
To teraz zapraszam Elę i Mirka.
Mirek dołączy. Już się zaprosiłam.
Ela. Ela jest zaangażowana w Crown od samego początku. Uczestniczyła w spotkaniu, o którym mówił Zdzisław z Peterem Briscoe w styczniu dwa tysiące ósmego roku. Obydwoje, jak wiecie, są liderami Crown, zaangażowanymi bardzo mocno w rozwój fundacji.
No właśnie tam się znalazłam, y, siebie znalazłam na tym pierwszym zdjęciu. Tak, przedostatnia tam, przed, widzę za mną y, koło Dawida wtedy siedziałam jakoś tak przy drzwiach, bo ja się trochę spóźniłam na to spotkanie, ale tak byłam, słuchajcie, tym poruszona i ujęta tym, co mówił właśnie Peter Briscoe, że od razu, że tak powiem, no wiedziałam, że to jest co, coś, w czym chcę uczestniczyć, także też uczestnictwo w pierwszej konferencji, potem drugą żeśmy już razem z Mirkiem organizowali z taką myślą właśnie, żeby w to domowy kościół zaangażować. No i potem też takie nasze działania już jako liderów poszły w kierunku właśnie rozwijania tej służby w domowym kościele poprzez rekolekcje, między innymi jedność małżeńska, a finanse, czy finanse po Bożemu, które finalnie też, no tak ta nazwa się spodobała, że potem żeśmy słyszeli, że i inni ją zaczęli stosować i nawet książka zyskała taki tytuł Finanse po Bożemu. Także to chyba był jednak faktycznie taki strzał w dziesiątkę. Pamiętam, że był też pomysł na rozpropagowanie filmów, które no, zostały wyprodukowane z serii Boże Rozwiązanie, Boże Rozwiązania. One wcześniej były na płytach D V D. Już powoli się chyba ich nakład kończy. W tej chwili są już dostępne u nas na pewno w kinie Crown na stronie internetowej. Natomiast był taki okres, kiedy myśmy do formacji domowego kościoła taki mieli pomysł, aby trafiły do, do rąk każdego uczestnika domowego kościoła, ale ktoś nam później podał, chyba nawet z Zdzichu, że to by za dużo było, żeby przynajmniej do każdego kręgu. I pięć tysięcy tych płyt rzeczywiście było wtedy wyprodukowanych i, i rozpropagowanych właściwie w ramach takich naszych listów formacyjnych, list domowego kościoła. To był rok dwa tysiące czternasty, pamiętam. Także no, były też działania związane z ożywieniem naszej strony internetowej i tak dalej. Ja zaczęłam troszeczkę pisać, także w wyniku tego pisania też pojawiły się na rynku i w sklepie Crown też są dostępne dwie książki, jeden e-book. I z tego wszystkiego tak się stało, że na pięciolecie, pamiętam, Crowna, był wtedy między innymi Chuck, to było w Krakowie, taki wieczór jak ten dzisiaj, słuchajcie. I nagle słyszę, że jestem wywołana, słuchajcie, tutaj do, nie do odpowiedzi, ale dostałam wtedy nagrodę i to była nagroda dla lidera roku. Także no, niesamowite wtedy było dla mnie wzruszenie, przeżycie właśnie, że no właśnie, że, że tutaj w tym miejscu Bóg chce mnie. W związku z tym coraz bardziej się w to dzieło angażowałam. I te ostatnie lata już, tak jak tutaj widzieliście, powstanie fundacji, też się w to włączyłam. Jestem jednym właśnie z fundatorów, w tej chwili członków właśnie Rady Fundacji. W, w, przyszły zmiany, więc też i zmiana przywództwa, tak jak Zdzichu powiedział, że wrócił do, w tym swoim zaangażowaniu do ruchu M T dwadzieścia osiem, natomiast my, kiedy założyliśmy fundację, to już inni liderzy zaczęli się bardziej angażować. Wtedy pamiętam, że Wojtek Nowicki został prezesem, Dawid wiceprezesem. Po roku nastąpiła kolejna zmiana. Dawid wtedy został powołany na prezesa już przez Radę. Tak, i wiceszefem został też Artur, który jest tutaj, tam za filarem, widzę cię, Artur, pomachaj innym, że jesteś, tak, tak, Artur macha, brawa dla Artura. Także bardzo dynamicznie się, słuchajcie, sytuacja rozwijała, bo po kolejnym właściwie półtora roku czy dwóch latach zmiana, właściwie to nawet taka pokowidowa była zmiana, kiedy szefem został właśnie, wiceszefem został Mirek. I ja pamiętam taką anegdotę powiem, bo zaczęło się od takiej współpracy właściwie Mirka z zarządem, kiedy Mirek takim audytorem był poproszony, był na takiego jakby doradcę Dawida, żeby no, przyjrzał się tej pracy, czy to, co robi Dawid, to jest potrzebne, słuszne i tak dalej.
No właśnie taka, taka rola do takiego doradcy. I w ten sposób, no tak można powiedzieć, właśnie Dawid zaangażował i wciągnął Mirka w te wszystkie działania Crowna i w końcu tak się stało, że Mirek został też wiceprezesem i y, mogę to powiedzieć? No właśnie, już on wie, o co chodzi. Wiecie co, i no tak się też mnie trochę radził, czy się angażować w to dzieło, czy nie, bo mówi, co ja będę w tym Crownie robił? No ja mówię, no na pewno się praca dla ciebie tam znajdzie, skoro, skoro ci Dawid to proponuje. No i rzeczywiście się praca znalazła. Znaczy Mirek sobie sam znalazł taką pracę, jak zaczął pewne rzeczy porządkować, kwestia strefy lidera, no zresztą współpraca z liderami, sami wiecie, gdzie Mirek jest, w czym jest i tak dalej. No i jak była taka sytuacja, że ostatnio tam do, w pół do, do wpół do drugiej jeszcze właśnie po swojej pracy zawodowej siedział i coś robił do Crowna, dla Crowna. Ja mu troszeczkę tam kibicowałam i też swoje rzeczy siedziałam, jeszcze robiłam. To było w pół do drugiej w nocy, żebyście nie myśleli, tak? I mówię tak, wiesz Mirek, pamiętasz jak półtora roku temu mnie zapytałeś, mówi, ale co ja będę w tym Crownie robił? Ja mówię, no to już teraz wiesz, co robisz. Nie ma w co rąk praktycznie włożyć. Tych działań naprawdę jest, słuchajcie, dużo. Na pewno z wieloma żeście się inicjatywami zetknęli, bo były to i takie webinary, i Akademia Crown była, były też kwadranse o finansach, żeśmy z Arturem i Piotrem, który też siedzi tam razem. Pokaż się, Piotr, bo ciebie to nie było w tych, w tych kwadransach za wiele widać. Popatrzcie na Piotra, bo bez, słuchajcie, bez Piotra, bez Piotra nie byłoby tych, było, nie byłoby tych kwadransów. On siedział tam po prostu za sterami tych wszystkich, wiecie, yy, przełączników i tak dalej i po prostu umożliwiał to, że myśmy sobie z Arturem rozmawiali w tych kwadransach. O, nawet widać, czas płynie, bo i moja fryzura się trochę tutaj zmienia, tak? Więc było ponad, właśnie ponad osiemdziesiąt żeśmy odcinków nagrali. One są nadal dostępne, one nadal służą i bardzo się z tego cieszymy. Ten okres pandemii też właśnie spowodował to, że wiele naszych działań, które wcześniej były w realu, w postaci takich spotkań stacjonarnych, my przecież żeśmy w naszej parafii prowadzili szereg kursów finansowych, wszystko to przeszło na online i, i, i nagle kursy zaczęły być obecne właśnie poprzez, poprzez komunikatory i różne działania właśnie, które szły poprzez komunikator. Tak, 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 tak. Rekolekcje właśnie, słuchajcie, był jeden taki rok, był taki jeden rok, w którym, znaczy myśmy, pamiętam, że wtedy nagrywali, to dokładnie było jedenastego listopada, bo to był jedyny termin, mimo że święto, że Kilku liderów miało właśnie wolne i spotkaliśmy się, chociaż Zdzichu też był w tym projekcie, tylko że zachorowałeś wtedy, pamiętam, i nie mogłeś być, więc myśmy jakoś tam się podzielili tą częścią, którą miał mówić Zdzisław. Nagraliśmy tę konferencję i później, słuchajcie, w pandemii w jednym roku co miesiąc właśnie były te dostępne te konferencje, także szereg, szereg znowu ludzi przeszło przez konferencję, przez to nauczanie właśnie za pomocą online. I jeszcze słuchajcie, na koniec, na koniec powiem tyle, ta, a tylko tyle, że ostatnio też mieliśmy taki przywilej wydać pozycję, która tutaj już była pokazywana, może w tej chwili jej przy sobie nie mam, ale książka właśnie Finanse po Bożemu, czyli wersety, dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt wersetów, ich jest więcej. Dlatego, że Dawid jeszcze prosił mnie, ja w pewnym momencie, jak to się mówi, stałam się takim kierownikiem tego projektu, który zaczął się od Irka Bareły. Irku, ty też tutaj jesteś, więc jesteś, tak? Byłeś przynajmniej. O, jest, Irek, pokaż się, bo ty tłumaczyłeś, ty przygotowywałeś tę książkę. Na, pozy- na, na, podstawie, na podstawie książki wydanej w Wielkiej Brytanii y, przez Crowna brytyjskiego. I później y, ta książka do mnie trafiła, żebym coś z tym zrobiła. Jak się dowiedziałam ostatnio tutaj w kuluarach, y, że mam taką ksywę, mam taką ksywę tutaj, która w Crownie funkcjonuje. Nawet nie wiedziałam, możesz ty, Mirek, powiedzieć? Nie, nie powiem. No to się dowiecie, jaka to jest ksywa, ale właśnie dlatego, dlatego ta książka do mnie trafi, trafiła, żebym tam się nią zajęła. I no ja ją przygotowałam po prostu tak, żeby mogła być wydrukowana. Tutaj wiele osób miało też w tym swój udział. No i Dawid w pewnym momencie, jak już ona nabrała takich rumieńców, już była gotowa, mówi: słuchaj, ale jeszcze zróbmy suplement, zróbmy suplement, żeby były w niej księgi, księgi deuterokanoniczne, tak? Czyli te, które, które występują w Biblii katolickiej. I też właśnie przygotowałam tę część. Wersety, też takie różne myśli, złote myśli. Sięgnęłam tutaj po różnego rodzaju wypowiedzi w książkach, czy Chucka, czy Larry'ego, znaczy mam na myśli Chucka Bentleya, czy Larry'ego Burketta, czy Petera Briscoe, czy też no, autorytetów z Kościoła katolickiego. I książka jest. I może ostatnia historia związana jeszcze z takim, tutaj też Dawid to na to naciskał, zróbcie, zdobądźcie imprimatur, żeby ta książka też była tak lepiej, cieplej przyjmowana w, w Kościele katolickim. No i powiem tak, no i ścieżka była przetarta, wtedy ze Zdzichem żeśmy ją przetarli, wiedziałam, do kogo się udać, z kim rozmawiać, słuchajcie, i wszystkie drzwi, wierzcie, były zamknięte, bo to jest Biblia, to nie potrzeba na to imprimatur. I nie można było tego wytłumaczyć, że to nam jest do czegoś potrzebne, tylko jak na Biblię dostać imprimatur. Jak na Biblię dostać imprimatur? No to jest niepotrzebne, tak? E, I słuchajcie, i już ja zrezygnowałam z tego, już powiedziałam, że nic się więcej z tym nie da zrobić. I była taka sytuacja, słuchajcie, że po prostu imieniny naszego księdza proboszcza, który kiedyś był, kiedyś był sekretarzem, dyrektorem właściwie sekretariatu prymasa Glempa. No i znał z racji tego, że, że właśnie przyjaźnił się z wieloma osobami, które nadal pracują w kurii, był właśnie na tym spotkaniu, jedna taka osoba w kurii była. No i pyta, to jest nasz przyjaciel z kolei z ruchu Światło Życie i tak rozmawiamy, co u nas słychać i tak dalej. No i my mówimy, że teraz to my tak bardzo jesteśmy w tym Crownie zaangażowani, w ogóle opowiadamy o Crownie, tutaj to, że kwadranse, że takie rzeczy robimy. No i że taka książka fajna i w ogóle. I że żeśmy nawet byli w, w kurii, staraliśmy się o to imprimatur, ale się nie udało. A on mówi, jak to się nie udało? Nie udało się? Nie, no to się wszystko uda. I mówi, no to wyślijcie mi tę książkę i będzie imprimatur. I słuchajcie, i rzeczywiście ta zgoda jest. Czy jest gdzieś tutaj ten, ta zgoda? Jest? Kiedy ona została wydana? Nie ma tego? Jest? Nie ma. Jest w każdym razie pismo. Jest w każdym razie pismo takie, które właśnie mówi o tym, że też tutaj jest to zaakceptowane i ma tę przychylność w Kościele katolickim. I to chyba jest tyle, bo o reszcie było spraw i o kompasach, o współpartnerach i tak dalej. To wszystko już było powiedziane, więc ja zostawiam teraz podsumowanie w rękach Mirka.
Podsumowanie wygląda tak, że jest... Są brawa. <laughs> O książce. To jest o książce, tak? Filmik o książce.